Siema, siema, Witka, Witeczka, Witunia, ziomeczki, witam w kolejnym odcinku Don't Starve'ika. Dzisiaj zanim zaczniemy gierkę, to stwierdziłem, że sobie kupię skinki, więc proszę bardzo, tutaj ciśniemy, autoryzujemy sobie i kupujemy sobie trochę itemków fajnych i skórkę do Wendy, więc czemu by nie, to już ten moment. Ło, dostaliśmy tego z płonącymi i tą płonącą też dostaliśmy. Ło, ale sztosik skórki. To sobie też posprawdzamy. Ło, ten jaki dobry robot. Do każdej postaci coś mamy, nie? To jest fajne. Cyk, chociaż to dla itemków głównie kupiłem. Mamy Maxwella takiego. Kurde, Wigfrid super. Weber, ale ładny. Winona też super. I teraz tak, tu mamy jakiś armorek. Więcej armorków. Ja bym do itemków chętnie sobie przeszedł, żeby zobaczyć, bo po itemki głównie to kupiłem. Tu są jakieś takie rzeczy, które możemy ten Marble Plate Armor, które możemy pozakładać na postaci pewnie. A mnie bardziej interesują itemki takie in-game'owe. To może sobie to O, był hełm fajny. To jest też fajny hełm. On jest chyba zamiast football helmetu. Life Amulet. Infernal Fire Staff. Forging Hammer. Ło, ale mieczyk dobry. Piff Pike, to ciekaw jestem zamiast czego. Spirkę możemy taką sobie zrobić. Mamy mięsko troszeczkę inne. Zamiast hambata. I jakaś kniżku. Tu, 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 mega dużo rzeczy. Kozak, to mi się podoba. Mogę sobie teraz obejrzeć. Ta, mam belongings tutaj. Nie według rarity, tylko według owned. Ta, i tu z itemków mamy. To jest zamiast grass suit, to zamiast log suita mogę takie coś mieć. To jest fajne. Takie mięsko mam zamiast hambata. Takie mogę mieć zamiast football helmet, to jest ładne. Ta klatka mi wypadła w ogóle gdzieś pomiędzy w skrzynce. Girlandę. O, hammer mogę mieć taki, to jest super. Tulesit Club może tak wyglądać, to później robimy. To jest też na football helmet, to ładne, chociaż to nie wiem, czy nie widziałem wcześniej. Spirkę mogę z taką zrobić. Tulesit suit. No bardzo dużo ładnych rzeczy sobie dostaliśmy, słuchajcie, żeby sobie porobić. Jeżeli chodzi o wardrobe, to tutaj Wendy, ja sobie w ogóle ten, kupiłem też taką skórkę. A, te jeszcze dostałem, to jest git, ale ja tę wolę taką. Ta mi się bardziej podoba. Body, no ja jej założyłem to niebieskie, bo jest super. Ale moglibyśmy sobie którąś z tych nowych też wziąć, ale weźmiemy to niebieskie, bo mi się podoba. Handsy też mi się niebieskie podobają, tutaj żeby być spójnym po prostu z tym. Nowe spodnie podostawaliśmy, ale ich nie widać praktycznie pod tym, więc to już tam wszystko jedno. No i buciorki takie co mam są git, więc na tym sobie zostaniemy. Tak wygląda moja Wendy, podblokowaliśmy sobie jeszcze inne. Wow, kurde, ale Wolfgang może być kozakiem teraz, świetnym, co? Sukienkę możemy mu dać.
Możemy z niego zrobić turbo kozaka, słuchajcie, jak będziemy chcieli. Na każdą postać mamy coś fajnego, naprawdę super. Weber też mi się podoba, taki tutaj, kurczę, widzicie. Niesamowity. No dużo, dużo tych postaci możemy zrobić. Ten jest też stosiorem. No my sobie bierzemy Wendy, kurczę, taką, zupgrade'owaną i będziemy wskakiwać w takim razie do giereczki już naszej i lecimy z tą gierką. Jeżeli ci się podobały te skrzynki i te zakupki niesamowite, to byku, słuchaj, zasubskrybuj sobie mój kanał, Zagrajmy z Gimperem. Zostaw sobie łapkę, napisz komentarz, jak bardzo ci się podobają te skórki wszystkie nowe, fajniste. A my sobie tutaj uruchamiamy serwerek i lecimy z kolejnym odcinkersem. Siedzę, łupię w tego Don't Starve'a, słuchajcie, z 9 odcinków wczoraj nagrałem. To pewnie oglądaliście przez ostatnie 2 tygodnie. Tak się bałem, że jak kurde mi się wykraszuje ten pierwszy save, to nie będę miał chęci na grę, ale nie, zupełnie tak nie jest. Jaram się so much i słuchajcie, lecimy. Tutaj wsysa, jeszcze ten update Wendy, kurde, super to jest. Z waszej perspektywy ja o tym mówię od 2 tygodni, a dla mnie to są 2 dni, więc ciągle się jaram i jest to dla mnie bardzo aktualne. Pokaż mi ją. Och nie, muszę ją przebrać, jak prezent dostanę, prawda? Czy mogę teraz? Halko. Halko. O nie, będę musiał poczekać, żeby prezent dostać, żeby ją przebrać. A myślałem, chyba że zrobiłbym szafę sobie. To wtedy chyba mogę kiedy chcę, ona w Structures pewnie jest wardrobe. No to absolutnie najważniejsza rzecz. Wardrobe. 4 deski. Czy mnie na to stać? Kurde, jakbym się uparł, to tak. Dobra, to dawajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Absolutnie najważniejsza rzecz, żeby mieć szafę. Kozak. Gdzie ją postawić tylko? Ja bym ją tutaj gdzieś dał na boku, nie? Ale widzę, że... Bo ptaszor stanął. Nie można, za mało miejsca tu jest. Tu gdzieś można by, ale nie wiem, czy tak chcę. Żeby ją tutaj stawiać. Ona mi gdzieś tu bardziej pasuje, tak w rogu, żeby sobie stała, nie? Znaczy, tu jeszcze sobie zrobię tych do wywieszania. Tu jeszcze zrobię jedno w sumie. Tu zrobię jeszcze jedno, tu zrobię jedno i tu zrobię ze dwa. Tu mogłaby być szafa. Tu myślę, żeby skrzynek więcej dać. No ale dobra. Może być szafa na razie.
Nice. Kozak, teraz możemy się przebrać. Dobra, to wjeżdżam w to. A czas cały czas leci, słuchajcie, to trzeba ostrożnie. Wjeżdżam w to. Wjeżdżam w te rękawiczki. Tutaj spodni nie widać. I buciorki te od zestawu sobie weźmiemy. Że też są git, ale te są z zestawu. Ale sztos! Ale mam Wendy kozacką teraz. Abigail też będzie miała pomazaną twarz. Nie, nie ma. A szkoda, to byłoby wesołe na maksa, nie? Jakby Wendy też miała pomazaną twarz. Dobra, to chodź tu, wracaj. Dobra, zgarniamy ciebie. To sobie zjem. Tyłki sobie tu wrzucam. Mózgus, figure sketch. To tu mam, dobra, tu gdzieś bym zrobił sobie... Tu sobie zrobimy pamiątki po dużych walkach. I to znaczy, że tu dajemy Deerclops, figure sketch. I dobra, to se zgniło, to dam tu. Nie, zły wybór. To dam tu. Morsel sobie mogę tutaj dać. Hambata pod łapką oczywiście. Downquill float advert. Dobra, to sobie też wsadzimy tutaj. Nie wiem jeszcze, jak mi się to przyda, to sobie dam tutaj. Za 2 dni lato, to oznacza, że Flingomatic powinniśmy sobie zbudować. Za chwileczkę. Light bulbsy może sobie uzupełnię do lanterna. Cyk, śmyk, dobra. Elegancko, w czesterku coś mam? Nie, nic tu nie mam w czesterku. Dobra. To teraz tak, to sobie mogę zdjąć. To mi się przyda też na lato. Tak naprawdę. Ten football helmet mam taki słabiusieńki już. To ja bym sobie zrobił jeszcze jednego, żeby mieć pod łapką. I będzie mógł mieć nowy wygląd. Taki albo taki. No to ja taki bym zrobił. To będzie, o kurde, ale to dobrze pasuje do mojego stroju. Dobra, płotki sobie tutaj odstawię. Chociaż mogę ich użyć, żeby pobudować co nieco. Mogę sobie tutaj dobudować na przykład ten kawałeczek. Cyk. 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 I tutaj są te. O, to ten płotek by kawałek wystawał, a ja chyba nie chcę. Chciałbym, żeby tutaj na tym tile'u sobie był. Czyli tu będziemy musieli wywalić trochę tych saplingów. Bo chciałbym, żeby tu kończył się, gdzie się kończy ten tile, nie? Żeby to wszystko było takie równe, ładne. Zbieramy sobie patyczoki. Teraz jeszcze możemy ich pobrać póki po prostu. Cyk, cyk, cyk. Nie mamy aż tak dużo zmartwień na głowie. I tutaj sobie ich podkładamy trochę, to w jeden stack. To tutaj obok siebie, to tutaj obok siebie. Dobra, co ja bym chciał teraz zrobić? Flingomatic zbudować.
To na pewno gearsy. Science on będzie. Potrzebuję lodu i potrzebuję electrical doodads. Czyli robimy tak, refinujemy dwa kamienie. Bierzemy złoto. Robimy dwa te cykensy. Bierzemy lód z lodówki. I robimy flingo teraz. I teraz tak, on ma taki zakres. Więc no musimy już grać na dwa. Najlepiej byłoby jeden zbudować gdzieś tu. Tylko on nie złapie, on i tak nie złapie całości. Ta baza jest na tyle duża. No tutaj to robię tu po prostu flingo i to sobie łapię jak trza. Tak naprawdę i to jest gitarka. Bo tutaj jest flingo numer 1. Damy na maksa w tę stronę. I tu jak będziemy jeszcze jakieś krzoki robić, to będzie git. Oczywiście emergency mode. I teraz tak, zrobimy sobie drugi. Najpierw zapalimy tu. Cykens. Bierzemy złoto, zrobimy jeszcze dwa kamienie. Dwa razy electrical doodad robimy. Raz, dwa. Nie ustawiam ich jakoś tak najładniej na świecie, ale tutaj dużo ważniejsza jest dla mnie akurat użyteczność ich ponad no ładny układ. Tak długo jak są na polu bazy, to wystarczająco. Szkoda, że tu nie jestem w stanie, to mnie bardzo boli. Tu jest tak sobie. No tu mógłbym machnąć. Jak tam się zacznie palić, to to i tak da radę, nie? Tu byłoby idealnie. Ale z jakiegoś powodu nie chce mi pozwolić. Dobrze by też było tu. Tylko tam nie łapie zbyt dużej ilości trawy. No bo możemy tutaj. No szansa, że zapali mi się akurat tam, też nie jest aż taka duża. Tu jest najbliżej jak się da. Tej górnej części. To powinno być git. I to powinno ich też osłaniać, tak mi się wydaje. Dobra. I to też emergency mode, o dzięki, miałem fajny ogień. Dobra, one oczywiście w emergency mode postawione, bo nie ma sensu na zwyczajnym ich trzymać. Dobra, biorę sobie to. Teraz tak, ja myślę, że od razu sobie przygotujmy... Tak, weźmy sobie sewing kit i to sobie troszeczkę naprawmy. Git, fajny jest ten odgłos. Zrobimy sobie wędki i będziemy lecieć od razu na pustynię, tam sobie nockę machniemy i od razu bierzemy się za łowienie, słuchajcie.
Dawaj jeszcze jedną wędę. Co się będziemy. Lodzik odkładamy tutaj. I teraz tak, hełmy się przydadzą. Młot Kersona mogę odłożyć. Wezmę sobie trochę żarcia, zrobię na podróż. Ta, weźmiemy sobie cyk, Monster Meata, cyk, to 3 razy. Cyk, Monster Meata. Cyk, Monster Meata. Cyk, Monster Meata, cyk, Monster Meata, cyk. Cyk. A czemu tu nie chcę dodać? Tu się jerky już robi, zobaczcie. Dobra, bierzemy teraz lodu. Dobra, możemy tych łódek żabich tu wkładać. Bo to i tak mam ich tyle, że lepiej to zużyć niż lód, bo to mi się zepsuje i tak. A lód się jeszcze przyda i się trzyma w tej lodówce na długo, nie? Jerky sobie zgarniamy. Podbierajmy sobie z tego, bo jak przyjdzie lato, to tam już wszystko powysycha. Czy to wziąć ze sobą? No bo ja wiem, w lodówce to się zepsuje za 4 dni. To pewnie zanim wrócę z pustyni tak naprawdę. Tak się okaże, coś czuję. Dobra, wezmę to może ze sobą. Jerky sobie zjem ze dwa, żeby sanity trochę odnowić. Odkładamy tutaj. Więcej dużych szynek nie mam. A nie, mam dużo. O cholera. Dobra, to jedziemy. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo ładnie. To niech się tu suszy. Zgarniamy meatballsy. No trochę mi starczą. I dobra, będąc tak wyposażonym, chyba możemy polecieć. I teraz tak, jak ja bym chciał sobie te Desert Gogle zrobić, tam od razu pod łapką, to czego potrzebuję? Desert Goggles, żeby mieć, sekundę, don't starve. Czy ja coś chcę sobie wziąć, żeby mieć pod ręką? Świnkę, dwie świńskie skóry i złoto. To możemy, będziemy mogli sobie tam kopać ten, do końca tak naprawdę. Dobra, to tu odłóż. A weź dwie sztuki tutaj. I złoto wsadźmy też do Chestera. Teraz tak, lód sobie odłożymy. Odłóżmy sobie silk. Odłóżmy sobie gearsy. Kamienie na jeden stack. Lantern mi się przyda. To sobie będziemy wsuwać. Pochodnia się przyda, to się przyda. To biorę, to jest do jedzenia. Hełmy, dobra, mam wszystko, czego potrzebuję. 4 wędy. Jak będę potrzebował sobie Czegoś więcej jeszcze to pociśniemy. Lecimy sobie na razie tutaj już na pustynię, żeby od rana tam się zakotwiczyć na oazie i sobie rąbać co trzeba. O, tam tumbleweedy jakieś możemy sobie poganiać. To jest zawsze spoko opcja. Przejdziemy sobie przez bagienko. Ricy mógłbym gdzieś zaraz też pozbierać. A może póki jest jeszcze dzień, to może sobie te ricy od razu zebrać. A co mi tam, nie? Ostrożnie. Chester, uważaj szczególnie, żebyś w łeb nie dostał. Cyk. Śmyk. Ach, wiem czego nie mam. Endothermic Fire sobie nie wziąłem i nie wziąłem sobie Thermal Stone'a i nie będę miał jak się schładzać. I to jest lipa, bo na tym, w lato może i na oazie się nic nie podpala, ale to nie oznacza, że się nie przegrzewam. Przegrzewam się zdecydowanie. Spadaj, komarze. Dobra, to przelecimy sobie jeszcze trochę przez ten. Przelecimy sobie jeszcze trochę przez bagno. Nasze polskie bagienko tak zwane. I pozgarniajmy sobie tych riców w takim razie. I za chwileczkę, jak skończymy sobie to zgarniać, to wrócimy zrobić jeszcze Thermal Stone'a. I zrobimy sobie Thermal Stone'a, zrobimy sobie Endothermic Fire jakiś taki, żeby móc mieć po prostu. I to nam też zrobi dobrą robotę. Tutaj poprzytulajmy sobie riców od razu trochę. Cyk. Uważaj, Chester, bo bułę na łeb zarobisz. I tyle cię będzie. O, tutaj są świńskie te do zniszczenia. Ale nie mam młotka. To muszę pamiętać, żeby tu przyleźć później. Gdzieś przy okazji, jak będę farmić ten. O, są 4 aż te główki, to jest spoko. Tu już nie ma za dużo riców. Dobra, to ja bym się wycofał. I akurat po nocy powinienem dojść do oazy. No może jakoś jutro w ciągu dnia. Dobra, jadymy. W takim razie cyk, cyryk. Czekajcie, tam sobie OBS-a tutaj tak, żeby mieć go na podglądzie cały czas. Co się dzieje? Oj, przywiesiło mi gierkę. Dobra, już jesteśmy. O, tu są jeszcze ricy. Ale Chester, na głupi łeb będziesz zbierał zaraz. Uciekaj, byku. To nic dobrego, co ty tutaj wyrabiasz. Dobra, 30 riców jeszcze mam, więc to w ogóle, kurde, sztosik. Zrobi mi od razu troszeczkę roboty. Tu se deszczyk zaczyna padać. To dobrze, trochę nas schłodzi może, jak się zmoczymy. Więc ja sobie zdejmę czapeczkę. El Chapo se zdejmiemy. Chesterek się regeneruje. Very good. Ale w tym hełmie dobrze wyglądam bojowo. Jeszcze z tymi malunkami na twarzy. Sztos na maksa. Podoba mi się to. No jest to dobra sprawa.
Tu sobie poprzytulamy te rzeczy. Przydałby mi się Chester już przemieniony, no ale za mało blue gemów mam. Więc po tym jak sobie do ruin pójdziemy, to oczywiście będziemy sobie to zgarniać. Dobra. Kończy się za chwileczkę spring, to już ten moment. Tu sobie wjeżdżamy, elo, elo. I teraz tak, po pierwsze thermal stone, więc tak, na pewno kamieni mam. To zróbmy sobie cykensa. I robimy sobie thermal stone'a. I krok drugi, bierzemy sobie niter stąd. I robimy sobie endothermic fire. I tego, no, z 8 sztuk sobie tu zostawmy, żeby zawsze mieć pod ręką, w razie czego trawy troszeczkę mam. Dobiorę sobie jeszcze minimalnie jej, żeby mieć i możemy lecieć. Dobra, Ibrele sobie bierzemy i lecimy, słuchajcie, do oazy. Oj, te ritsy może tylko odłożę. A może tu do rzeczy z farmą związanych, chociaż nie jest to stricte z farmą związane, ale miejmy już. Dobra, mam wędy, mam ogień, mam thermal stone'a pod łapką. Będziemy działać. Tutaj sobie idziemy. Cykens możemy sobie dziurką przeskoczyć. Proszę bardzo. Hopla. Glorp i glurp tutaj jakiś jest. Hop. Jesteśmy na pustyni. Pustynia jeszcze nie jest aż tak nieprzyjemnym miejscem. Znaczy oaza dokładnie. Jeszcze nie jest aż tak nieprzyjemnym miejscem, bo jeszcze się nie zaczęło lato, więc w miarę szybko może przejdziemy przez tę chwilkę. No i już się zaczyna lato. Czyli zaraz się zacznie burza piaskowa również. Tak, czy jeszcze nie? No jakoś tak, może dlatego, że weszliśmy zanim się to zaczęło? Ciężko powiedzieć. Och, nie ma jeszcze tego. No to beka. Myślałem, że od pierwszego dnia to będę mógł łowić. A to się zesrałem w takim razie. Dobra, to co w związku z tym? Mam zejść z biomu i wejść na niego, czy to od jutra dopiero? Bo to nie wiedziałem. Myślałem, że to tak kurde wbijam i będzie po prostu. No to sobie mogę pozbierać jakoś, no gitarka. Ale to tak nie wiem, kurde, jakoś się wbiłem i byłem przekonany, no, że to lato to już, nie? Juhu. Po pierwszej nocy letniej może dopiero się to pojawia? Czy co dzień w plecy będziemy? Kurde, Lipton na maksa. Albo może nie powinienem być na tym biomie, żeby on się zmienił, tylko powinienem sobie odejść. O, na kaktusach już wyrosły na przykład te flowersy, nie? Więc no widać, że dzieje się coś tam. Włączymy sobie Steama.
Ta, no tutaj widać, że to sobie bangla. Cactus flowersy mamy. Deszczyk sobie pada, to git, bo nas schładza troszeczkę. Pytanie, czy wystarczająco. Dobra, tu mi pękł hełm. Tego drugiego nie będziemy nadwyrężać. Tu se pszczoły latają. Tak o, normalnie. Tu jakieś motylki. No ja czekam, kurde, żeby mi tu... Żeby się zaczęło to lato właściwe. Pioruny walą. Dobra, no mogę jakichś tam pójść pająków niby porobić, albo tutaj jest ta skała księżycowa. Sobie ją rozbijmy. Bo to zawsze spoko. Moonstone'ów nigdy za wiele. Jak będziemy chcieli później sobie postać zmienić. Dobra, złoto zostawię, bo nie mam miejsca na nie. A nie jest, powiedzmy, surowcem, którego mi brakuje jakoś bardzo. Tutaj pozwolę sobie troszeczkę przemoknąć, to mi zmniejszy sanity, ale też zmniejsza mi troszeczkę temperaturę. A Thermal Stone jeszcze nie mam naładowanego. Więc to jest git opcja. Możemy sobie na jakieś pająki tu pójść gdzieś po drodze w międzyczasie. No bo why not? Tylko dawaj mi Abigail. Witam. Dobra, wjeżdża wkurwiona Abigail na bicie. Very good. Jest rąbane jak trza. Głośność tu zrobiło. Rąbiemy sobie tych pajęczarzy. Ci żółci są niebezpieczni. I to jest z nimi, jak jest ich bardzo dużo, nawet Abigail może mieć problemy. Dobra, bardzo ładnie. Aha, nie mam miejsca. Dobra, to sobie coś tam do Chestera odłożymy. I pozbieramy sobie te rzeczy tu z pająków. Ty już nie bądź taka wkurzona. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, dobra, zobaczmy, czy teraz może. Coś tam się ogarnęło. Dobra, schłodzony już jestem wystarczająco. Nie chcę być zbyt mokry. To mi się zaraz zepsuje. Muszę podjadać. One się niestety psują błyskawicznie. No co pierdzielę, to zawsze mnie leczy też trochę. Jak tego nie zjem, to się zepsuje po prostu, nie? Dobra. Czy pustynia już jest tak pustynna, jakbym sobie tego życzył? To znaczy, żebym miał utrudnione łażenie po niej.
Nie, jeszcze nie. Dobra, spróbujemy przejść do oazy. Może tam już jest ten. Jeżeli chyba, że to po kilku dniach dopiero się robi, no ale kurczę. Lato pełną gębą, ja myślałem, że to będzie grane, a to jeszcze taka kurde wiosna. Może to nie może być early summer, tylko musi być summer, nie? Po 2, 3 dniach. Czy coś takiego, bo wiem, że gra różnicuje te dwa okresy. I to widać, jak sobie save'a tam wczytamy. No ta, beka, nic tu nie ma. Dobra, no to idę, no przyjdziemy za 2-3 dni. Nie będziemy się narzucać, nie? Jak nas nie chcą tutaj. Ta, no proste, idziemy sobie. Nara. Śmierć frajerom. To co, jakoś licy jeszcze pozbieramy? Ale pozbieraliśmy większość. Kurde, no ale to pszczoły już powinny nie być wkurzone. To możemy sobie trochę bee-boxów poorać po nocy. I to będzie git opcja. Bo jak sobie pooramy bee-boxy, to będziemy mogli swoje własne porobić. I to jest ok sprawa. I możemy porobić siatki na motylki i zacząć je łapać, żeby już później pomalutku ten. Żeby później pomalutku już zasadzać kwiatki po prostu, nie? Siema, siema. Witam, uciekamy. Lecimy tutaj. Proszę bardzo. Aha, tylko najpierw powinienem pszczółek połapać. To też potrzebuję siatki na to, żeby nie niszczyć bee-boxów tak bezmyślnie. Tylko faktycznie sobie coś tam ogarnąć. No dobrze, no dobrze, tak zrobimy. Kurczę, dziwnie, tak ja tu się czułem taki mądry. Zobaczcie, jestem ze wszystkim na czas. I w ogóle w punkt. A tutaj gra tak zakpiła ze mnie. Trawka sobie wyrosła. To jest git opcja. Monster Meata sobie odłożę. Silk sobie odłóżmy. To sobie odłóżmy. Oj, gierkę mi przycięło. Tutaj sobie pewnie dali radę. Dobra, git, cyken sobie zrobimy. Mam tego Monster Meata trochę, to mógłbym też sobie potencjalnie pójść świnki sfarmić. No to są jakieś pomysły różne, które możemy zrobić, ale to już w następnych odcinkach. Co, dzięki za uwagę, siemano.